Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie dotyczącym Marvela. Pamiętacie jeszcze Disney Expo D dwadzieścia trzy? No właśnie to samo Expo, podczas którego Marvel miał swój panel. I podczas tego panelu pokazał What If, czyli animowaną serię różnych dziwnych scenariuszy, na przykład to, że Kapitan Ameryka jest zombie, to, że e, ktoś inny przewodzi Strażnikami Galaktyki, nowi bohaterowie i wiele, wiele innych. Czyli generalnie alternatywne historie, które nigdy nie miały prawa się wydarzyć, właściwie miały prawo, ale nigdy się nie wydarzyły w świecie M C U i teraz właśnie What If odpowie na te pytania, co jeśli coś tam, coś tam. No i oczywiście był to zamknięty pokaz, ale niektóre zdjęcia właśnie wyciekły do internetu, no i jesteśmy w stanie odpowiedzieć i opowiedzieć sobie na parę pytań. Także powiem wam wszystko, co wiemy na temat tego What If i jakie zdjęcia wyciekły. Chcesz wyglądać jak Kapitan Ameryka, Iron Man, Batman, Superman czy inny bohater z komiksów? Zapraszam do odwiedzenia linku w opisie, jak również przypiętym komentarzu, który prowadzi do sklepu z ubraniami, gdzie otrzymacie dodatkowe dziesięć procent zniżki do i tak konkurencyjnych cen. Po pierwsze, serial What If ma mieć premierę na platformie streamingowej Disney Plus w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Kevin Feige powiedział, że każdy odcinek będzie miał inny styl i będzie ich dwadzieścia trzy. Jeden odcinek na jeden film M C U. I powiem wam tak, że z tych zdjęć, które wyciekły do internetu, no to jest niemożliwe, żeby to wszystko było z jednego odcinka, no to wszystkie będą miały taki sam styl. I to mi się w sumie podoba, bo lubię ten styl. Fajny jest ten styl, który właśnie pokazali, który możecie prawdopodobnie teraz widzieć na ekranie. I, i mi to nie przeszkadza, że Kevin Feige trochę przesadził, mówiąc, że każdy odcinek będzie w innym stylu. Być może kilka jest w takim stylu, kilka w takim, kilka w takim. W każdym razie pierwszy odcinek, który wyciekł, będzie opowiadał o T'Challi, czyli królu Wakandzie, jako Star Lord, czyli przywódca Strażników Galaktyki. No i coś mi mówi, że jednak T'Challa będzie inaczej przewodził Strażnikami Galaktyki. Na tym zdjęciu możecie zobaczyć, jak T'Challa nosi ten słynny hełm Star-Lorda. Także dajcie znać, gdzie mogą wylądować Strażnicy Galaktyki pod wodzą, e, Czarnej Pantery w M C U, która w What If nie będzie Czarną Panterą, a właśnie będzie Star-Lordem. Kolejny odcinek czy kolejne zdjęcia, które wyciekły, pokazują Kapitana Amerykę jako zombie i moim zdaniem jest to jeden z ciekawszych odcinków, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, jak do tego wszystkiego dojdzie. Drugie zdjęcie z tego samego odcinka pokazuje Bucky'ego Barnesa, czyli zimowego żołnierza, i prawdopodobnie oni będą ze sobą walczyli, tylko jak do tego wszystkiego dojdzie? Co się stanie, że wszechpotężny, no może nie wszechpotężny, ale dosyć potężny i lubiany bohater, czyli Kapitan Ameryka, stanie się zombiakiem. Jak do tego dojdzie? Czy to będzie jakiś efekt uboczny serum super żołnierza, czy na przykład Iron Man coś mu wstrzyknie? Czy może Bucky Barnes go zdradził? Kto wie? No i nie wiemy, jak taki konflikt wpłynie na przyjaźń właśnie zombie Kapitana Ameryki i Bucky'ego Barnesa, czyli zimowego żołnierza. Czyż będą musieli walczyć ze sobą? Czy to może zimowy żołnierz stworzył zombie Kapitana Amerykę, a może to jest jakiś klon? Dajcie swoje teorie, no i oczywiście swoje najdziksze scenariusze w komentarzach poniżej, bo pamiętajcie, że what if to jest wodze, puszczenie wodzy fantazji. To jest co by było, gdyby coś się stało, albo co by było, gdyby ktoś zrobił coś innego niż zrobił w M C U. Także piszcie swoje najdziksze komentarze, najciekawsze, nagrodzę oczywiście serduchem. Kolejny odcinek będzie opowiadał o chudym Steve'ie Rogersie. Pamiętajcie, że w pierwszym filmie Steve Rogers podjął się wyzwania czy eksperymentu i stał się super żołnierzem. Dostał serum i stał się super szybki, super silny, no i generalnie super duży. A ten odcinek pokaże, co by było, gdyby Steve Rogers nie dostał tego serum. No i po drugie, kto inny w takim razie dostał to serum, jak nie Steve Rogers? Odpowiedź jest banalnie prosta. Peggy Carter. Peggy Carter wcieli się w Kapitan Ameryka Britain? Kapitan Britain Ameryka? Kapitan Britain? Wiem, że jest taki bohater jak Kapitan Britain, czyli Kapitan Anglia generalnie, albo Kapitan Brytania. Ale w tym przypadku byłby to Kapitan Ameryka Brytania. No dobra, może za dużo tego gdybania. Po prostu Peggy Carter stanie się takim kapitanem Brytyjczykiem. No i co jest bardzo ciekawe, z tych zdjęć wynika, że chudy Steve Rogers będzie brał czynny udział w akcji. Widać go, jak salutuje, wychodząc z czołgu C piętnaście, czy może z jakiegoś pojazdu, z jakiegoś mecha robota. Na, naprawdę nie wiem, co to jest. Na pierwsza myśl moja to czołg albo jakiś robot. No, no nie wiem. Piszcie jak zwykle swoje komentarze, swoje przemyślenia, co to może być, na dole w sekcji poniżej. Kolejne zdjęcie pokazuje właśnie Peggy Carter, która pokazuje swoje piękne uzębienie na tle Howling Commandos, czyli to, co chciałbym zobaczyć w pierwszym Kapitanie Ameryce, czy w jakimś może prequelu Kapitana Ameryki, właśnie Howling Commando, czyli grupa do zadań specjalnych w czasie wojny, drugiej wojny światowej. No i jak widać po tym obrazku, Peggy Carter przejmie wodze. Na kolejnym zdjęciu widać prawdopodobnie ten pojazd, który używał Steve Rogers, który w cudzysłowie podwozi Kapitan Amerykę, Peggy Carter, zwał jak zwał, no, gdzieś na akcję. I zobaczcie, co Peggy Carter trzyma w ręce. Tarczę Kapitana Ameryki z, z M C U. No, w What If to nie będzie tarcza Kapitana Ameryki, tylko tarcza Peggy Carter. Także to będą trzy lub cztery odcinki What If, a pamiętajcie, że mają być dwadzieścia trzy. Także w komentarzach poniżej, oprócz tych wszystkich pytań, które wam zadałem, napiszcie, jakie byście chcieli zobaczyć odcinki. Co jeśli? Ja bym chciał zobaczyć, co jeśli Hulk stanie się zły i co jeśli Iron Man będzie zombie i będzie walczył przeciwko wszystkim Avengersom, taką armią zmutowanych zombie Iron Manów. Iron Zombie Manów. O, jeszcze lepiej. Także piszcie swoje propozycje, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.